Co? Dobra, mamo! Co? A to już się kąpię? Ale teraz? Za ile? Za dziesięć minut? Mamo? Za dziesięć minut? Teraz, dokładnie w tej chwili? Teraz, mamo, nie mogę! O Jezu, dobra, ja się tu kłóciłem z mamą, a to się nagrywało, bo teraz idę się kąpać, więc no, będę to musiał skończyć. Ale dobra, no to zobaczmy, jak sobie poradziliśmy. Uwaga, uwaga. I jak... Błagam, jest! Wygraliśmy. Ile jeszcze? I za trzydzieści cztery doświadczenia. No, no to już mniej, tak? Yy, dobrze. O, może to sobie wezmę i od razu przewinę. Tak z nudów, bo nie chce mi się czekać. O! Misja, misja i po misji. trzydzieści sześć monet. Hmm, dobra. A to wiecie co, bo skoro już jest ponad dwudziesta, no to sobie może wezmę pracę na całą noc. Tak, bo nie będę no, siedział chyba w nocy. Albo może sobie wezmę trening. Trening siłę, kondycję, inteligencję. Siła. Nie, nie będę. Zakończ natychmiast, bo mi się nie chce czekać. I hura, mamy wyższy op. Co? Pierwszy trening ukończony. trzy na trzy, odbyty trening. Jedna oponka! Uuu! Kolejna oponka. O, tutaj mi się wyświetliło. Yy, zmysł bohatera. Nigdy tego jeszcze nie odblokowałem. Pozwala na wybór najlepszych nagród za misję przed jedną godziną. No i nie chcę, to znaczy korci mnie, ale chyba sobie tego jednak nie zamówię, no nie opłaca się, tak. Yy, dobrze, no to yy, ja już muszę kończyć. Dobra, to widzimy się yy, w następnym odcinku, który chyba wstawię jutro tak o dwunastej, bo jutro mam zakończenie roku szkolnego, więc no rozumiecie chyba. Muszę się przyszykować i jeszcze sobie wejść na inne konta. Ale dobra, no to cóż, cześć, trzymajcie się. A i jeszcze jeśli się Wam nie, y, podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i oczywiście zasubskrybować mój kanał, bo y, to zawsze zachęca do dalszej pracy. Dobra, to ja się z Wami żegnam. Cześć!